Siemanko, dzisiaj przygotuję pyszne tosty, ale takie trochę nietypowe. Znaczy nie wiem, czy pyszne, bo nie jadłem jeszcze takich, ale nietypowe. Z chlebkiem i sosem z piersią kurczaka takim serowym od mojej mamy. W sensie był na obiad i znalazłem go w lodówce dziś przed chwilą. Znaczy no tak z godzinę temu może. No i co? I od razu do roboty zapieczemy to wszystko i ładujemy. Mincho. Tutaj. Myk. Okej. Pewnie wygląda jak wymiociny na wideo, na filmie, ale już trudno. Nic na to nie poradzę, bo mam telefon tylko. No dobra, elegancko. To jest, nawet chyba nie jest tak źle. Składziemy tak. I od razu sorry, że tak kadr wygląda, ale niestety mój statyw wygląda, jak już pokazuję. O kurde, ser, ser, nie zapomniał o serze. Więcej sera. O Boże, Boże. Ser, mam ser. Dobra. Z serem będzie lepsze, z większą ilością. O, ale się ładnie sosik tutaj zrobił. Pyk. Ser kładziemy tak. On się spoko stopi. Przykrywamy. No, już. I już mówię to, co miałem mówić. Że niestety kadr jest taki, jaki jest, no bo niestety... Kadr jest taki, jaki jest, nie wiem, czy będzie słychać, chuj z tym. Jest taki, jaki jest, no bo mój statyw wygląda, o proszę bardzo, tak. Jest nitka w środku i tak wygląda mój statyw, więc nie za bardzo. No i widzimy się przy tosterze, może już po pieczeniu w sumie, bo to bez sensu. No i szerokiej drogi, pa. Jesteśmy z powrotem. Już mamy, o, musiałem coś załatwić jeszcze, coś zrobić, ale już mamy naszego tosta upieczonego, można go spróbować i zabieram się za konsumpcję. Ale to jest dobre. W sumie kebab trochę smakuje, zajebista. Ale pycha. Pyszności, o może. Pycha. Bardzo, bardzo pyszna. Także polecam Wam wszystkim takie jedzonko. Ten sos to był pewnie coś z torebki, nie wiem. O, widzę, moja kocica gdzieś idzie. Najadła się i idzie w świat. Sos to był jakiś z torebki, taki serowy chyba. Tak przynajmniej smakuje. I bardzo polecam wszystkim takie coś, takie jedzonko. I moja ocena to 10 na 10. I to by było chyba na tyle. Dziękuję za oglądanie i zostawcie suba!
A jeszcze jedno. Polecam serdecznie moją ukochaną grupę facebookową Tostawka. Zapraszam wszystkich na tą grupę i papatki. Widzimy się, jak kiedyś mi się będzie chciało nagrać.
Kadr jest taki, jaki jest.